Prowadzisz piekarnię, sklep spożywczy, a może po prostu masz siedzibę firmy w dobrej lokalizacji? Postaw na bezobsługowy chlebomat. Chlebomat to oszczędność czasu, wygoda dla klientów i co najważniejsze, zwiększenie Twoich zysków. Jego instalacja jest bardzo prosta, a proces ten trwa około godziny. Dostarczymy Ci produkt pod wskazany adres, a jedyne, o co musisz zadbać, to miejsce i prąd. Nasza ekipa montażowa przygotuje go w taki sposób, że produkt będzie gotowy od razu do użytku. Obsługa chlebomatu jest banalna. Wystarczy zadbać o dostępność towaru każdego dnia, a reszta rzeczy podzieje się sama. Po zakupie produktu pieniądze od razu trafią na Twoje konto. Zakupy w chlebomacie to bułka z masłem. Każda osoba, niezależnie od wieku, poradzi sobie z zakupem i chętnie będzie z niego korzystać. Dodatkowe korzyści to: chlebomat pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, w niedzielę i święta. Produkt objęty jest gwarancją oraz wsparciem technicznym. W chlebomacie możemy sprzedawać także inne wyroby piekarnicze i cukiernicze. Jak widzisz, chlebomat to prostota, automatyzacja oraz przyszłość. Pamiętaj, że konkurencja nie śpi, a montując nasz produkt już teraz, wyprzedzisz ich o kilka kroków.